Cześć, siemanko. Kupiłem takiego oto Rometa dwa trzy siedem pięć w stanie takim jak widać. Ktoś się zapyta, a do czego Ci potrzebny taki złom? No a potrzebny do tego, bo stwierdziłem, że chciałbym w swojej kolekcji mieć oryginalnego Rometa dwa trzy siedem pięć. No i chciałbym go odrestaurować. Tutaj mam Rometa dwa trzy siedem pięć, ale tutaj dokonałem modyfikacji. Wstawiłem silnik cztery T. No i jakby to powiedzieć, zapał był spory, ale po czasie minął. Jakby nie sprawiło mi to takiej radości, jak, jak myślałem, że mi to sprawi. Ogólnie jeździ, światła są, przód, tył, odpala. W... Mam z tyłu zębatkę pięćdziesiąt pięć zębów, z przodu chyba trzynaście, także przy tym przełożeniu te pięćdziesiąt kilometrów na godzinę da się osiągnąć. Tak, taka normalna prędkość bez duszenia go na maksa to te czterdzieści na godzinę. Jakbym tam założył mniejszą zębatkę, to podejrzewam, żeby mocniej, szybciej jechał. Tylko że wtedy znowuż w dwie osoby miał bardzo ciężko. No i ten silnik ostatnio stwierdziłem, że średnio pasuje do takiej starej maszyny. No i zrobiło mi się go trochę szkoda, bo to jednak jest zabytek. No i chciałbym go zreperować. No i właśnie do tego celu potrzebny jest mi tamten okaz. Silnik, rama. Silnik, tamten silnik został mi. No ale rama niestety przeszła już modyfikacje, których nie jestem w stanie odwrócić. No i będę działał. Teraz, teraz Wam pokażę, jak ten odpala.
Odpal maszynę.
Tutaj było sporo, sporo modyfikacji, bo jednak nic nie pasuje. Tutaj mam gaszenie, tutaj mam światełka. Yy. Tutaj zamontowałem narzędziówki, takie duże. Tutaj mam akumulator, na przykład do świateł. Przód mam od Rometa Harta. No i pokażę Wam, jak to odpala.
Przód i lampa od Harta, skrócona główka ramy, żeby to weszło, przerobione mocowania, dorobiony schowek od Rometa pięćdziesiąt jeden. Jeszcze kupa roboty by tutaj była, żeby go doprowadzić do takiego stanu, żeby był taki w pełni sprawny technicznie, w sensie legalnie, i tak dalej i tak dalej. No ale co nakupowałem części, no to najwyżej posprzedaję i tyle. Teraz opowiem parę słów o tym Romecie. No, to jest po prostu standardowy Romet dwa trzy siedem pięć. Tutaj jest, chyba wypadła kulka od tego automatu zmiany biegów, bo po prostu nie, nie, nie trzyma to. Tu gościu trochę przyciął, kurde, bo ja dopiero później zauważyłem, że to jest z tyłu koło siedemnaście. No ale koła mi zostały z tamtego Rometa. Tylko tutaj niepotrzebnie kupiłem nówkę siedemnastkę. Ale co, o dziwo, odpala, kurde, od strzała. Silnik zimny. Tylko uwaga, bo będzie bardzo głośno. Bo tam jest tłumik, ale jakiś taki wy-, wybebeszony. No i tak to właśnie wygląda. Na razie go porozbieram. Przygotuję wszystko. Później pomyślę może o jakimś piaskowaniu, żeby go już tak zrobić konkretnie. Część rzeczy z tamtego Rometa mi została. Część rzeczy posprzedawałem.
Z tego Rometa no dużo zainwestowałem, ale no jednak po czasie stwierdziłem, że to nie to. Jednak to jest inny dźwięk, kurde. I stwierdziłem, że chcę oryginał. Czy warto? To zależy, jak kto na to patrzy. Z jednej strony tamten silnik jest bardziej niezawodny, bo praktycznie zawsze odpala. Nie ma z nim problemów w zasadzie. Nie trzeba lać mieszanki. No, ten silnik jest bardziej awaryjny, no ale jednak ma to coś, ma ten dźwięk. No i jest w oryginale, nie? Także co, no tak w skrócie, w skrócie opowiedziałem, co się będzie działo. Nie obiecuję, że filmy się szybko jakoś pojawią z niego, ale jak zacznę coś robić lub jak będę już miał jakiś postęp, to czasami coś podrzucę, bo teraz to nie ukrywam, ale mam bardzo mało czasu na cokolwiek. Żeby wyjść do garażu, to naprawdę bardzo rzadko mi się udaje. Ale nie będę tu biadolił. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Hej!